Patrzcie na moją koronkę.
Strony Diax.
Koronkę na głowie.
No,
Siema.
Cześć.
no, siema, no, gramy w...
Ja kupuję, widzowie Diaksa, ja kupuję teraz karnet.
Lodów. Przeszukaj kasę sklepową, muszę kasę sklepową.
Też muszę.
Dobra.
Dobra.
Tam lecimy.
Podziękujcie kierowcy busa, to też możecie potem zadanie wbić.
A jak?
A jak?
Nie wiem, ja mam to pod strzałką w dół na padzie. A wy na kompie wszyscy. Widzę.
O kurde, niechcący wyszłem.
Czekajcie, czemu wy już tak...
O, podziękowałem.
O, no.
Bo są te zadania, żeby podziękować.
Nie wiem. Klikam byle klawiaturę.
Ej, ale tego, bo są potem zadania, nie? Żeby podziękować kierowcy.
Ja nie mam takiego. A ja miałem.
Ja może pójdziemy do jakiegoś sejfu potem. No ale tu jest, safe. Tu. Ej, chodźcie tu. Safe chyba tylko takie.
Tu, tu.
To jest saj.
Dobra, ja sobie jakąś broń ogarnęłam już. Tu widzę jeszcze jedną, okej. Nawet lepszą. Ale mam lagi, kurczę. No nie, mam mało HP, przez to, że...
Dobra, mam pompę. Super.
Ej, bo mam potki. I splasza.
Mam pompę. O, jak
Czekajcie na mnie.
Kasa sklepowa.
daleko mam.
Ej, czekajcie, chodźcie, ja mam potki dla każdego.
Jestem koło ciebie.
Chodź, czekaj, chodź, chodź.
Wojtek, o kurde.
Pij.
No. Dobra, ja już mam dwie potki.
Pij się.
A ja jedną, bo mi Kuba zabrał.
Dobra, poczekajcie.
Sorry, <laughs> nie potrzebowałem.
I potem
Macie
Czekajcie na mnie.
ustawcie się, bo mam splasza.
tu pompę. A nie, dobra, nie, ja wolę tą pompę.
Ej, mam splasza. Dobra, chodźcie, chodźcie do Kuby.
Czekajcie na mnie. Czekajcie na mnie.
Uwaga.
Czekajcie.
Kurde, prawie full.
Oj, sorry. Czekaj, ja mam dla ciebie dwie potki. Mała.
Ja mam 3.
Wezmę jedną. <laughs>
Dobra.
A zaraz zrobię. Dobra, masz.
O, to sobie wymienię. Hop, hop.
Obo, czekaj.
O, to też mi się przyda.
Czekaj, rzucę ci.
O, dzięki. Tę apteczkę sobie podniosę.
O.
Rzucić ci apteczkę?
Mam już.
Nie, ty masz.
Bo spadłam z wysokości tego, bo ja to chyba mniejsza, co?
Ja też.
No ja zawsze rzuciłam apteczka.
Dzięki. Dobra, już trzeba zniszczyć ładnie ten.
Oła.
No, o cholipę bym spadł. O!
Wezmę sobie za potki tą.
Spadłam.
Wziąłem sobie za potki splash. Dobra, ja lecę. Co jest? Jak to odbi... Aha. To już nie miało sensu to rzucić.
O, chłopie. W sensie ludzie.
Dobra, ja idę do strefy.
Legendarna snajpa ze zwykłej skrzynki.
Strefa.
Legendarna
Strefa.
Ej, ale my jesteśmy w strefie.
snajpa ze zwykłej skrzynki, koks, co?
No wiem, ale ja idę tam. Idzie ktoś ze mną?
Jakbyście coś słyszeli, to w pokoju obok moja babcia i moja ciocia.
Ja mam pompę na daleko.
I moja mama.
Śmiesznie, że można mieć pompę na
Ja też.
Ej, ja mam takie bronie.
daleko. Ej, tam jakieś ity leżą, bo tam był kogoś krzaczek. Można chyba, a nie, ma owocki czy nie?
Ej, ja mam takie bronie.
Ma owocki, biorę, legendarne.
Bez... U kogo?
Legendarna rzecz. Siema Wojtek.
A jaka?
Ej, kto chce drugą rękawicę? Szkoda, że teraz są tylko taka rękawica, a nie...
No?
Kolejne! Jakiś gościa. Jest owocek? Nie ma owocka. Kurde. To zniszczę mu. Niszczę gościowi roślinkę.
Ej, moja sadzonka teraz...
Nie ma.
Nie wiem, jak to się nazywa.
O nie!
Pleń? Nie wiem, jak to się nazywa.
To ty?
Ja.
I czego... Nieważne, że tą butlę taką. To zatrzymam.
Nie, to mnie. O, jest MR.
No to chciałeś.
Ona ma...
Ej, chodźcie.
Ej, epicka skrzynia. Mam
Ale ja z Kubą już wychodzę.
Max, mam coś dla ciebie, wiesz?
Co?
Chodź do mnie szybko. Chodź, po prostu chodź do mnie.
Ej, tu?
Ej, no chodźcie.
Max, chodź do mnie. Masz obowiązek do mnie przyjść.
Ja mam snajpę.
Max, idziesz do mnie czy nie?
Idę. Tylko że ja mam, bo Wojtek we
Czekaj.
Ale szybko, chodź, bo...
mnie wjechał i ja mam połowę mniej.
No, wsiadaj.
Czekaj, bo
Szybko.
Czekaj, tam jest chyba gościu, bo tam ktoś budował. Jest tam gościu! Tam jest gościu.
jedną trafiłam ze zwykłej skrzynki tam w tym takim czymś.
Dostał! Zginął.
A teraz trafiłam drugą z epickiej.
Zabiłem go, zabiłem. Kolejny typ! Zabiłem!
Gdzie jest Kuba?
Dobiłem. O, to był nasz cel.
Ej.
Super. Ile itów? To chcę powiedzieć.
Ja.
Ja do ciebie idę, Kuba.
Ja już idę do was po ity.
Ej, chodźcie do Kuby.
Dobra.
Już idę do Kuby.
Ej, chodź, patrz, masz.
Ej, przeciwnik.
Już do was... Ej, typ, typ, typ!
Weź te legendarne.
No dobra. Wiem.
Wojtek, tutaj legendarne.
Trzeba go dobić, czekajcie. Ja go dobiję.
Dałem ci. Bo ja nie lubię tego.
Miał słabe ity, więc raczej nikt tu nie chce przyjść.
Budulce to ja się chętnie wezmę.
No nie, czemu mnie... Serio, gdzie mnie to wyrzuciło? Masakra. Jestem gdzieś kit daleko od was teraz.
O, strefa.
Daleko mamy?
Strefka, tutaj idźmy. Patrzcie na kompas, tam ktoś strzela. Mi pokazuje.
No, ktoś tam strzela.
Tam są tam.
Ej, są jakieś ity dla mnie? Zostało coś?
O, widzę.
Prawie dostał. Tam powinien być kolejny, z tego co widziałem.
Ej, jaką mam inną nową snajpę?
Ej, widzę, widzę typa, widzę typa.
Mam jakąś nową snajpę.
No, dodali nową, dałem RK nową.
Ej, dostał 110 ode mnie.
A tam jest.
No nie, ktoś mi zabrał killa.
Jest, powalony.
Nie.
Zginęli. A nie, jeszcze jeden jest.
A ja zabiłam.
Ej, bije z tyłu, od tyłu ktoś chyba.
No właśnie widzę.
Dwóch tam jest.
Ej,
Dostał ode mnie ostatnią bombę.
Klucz do sejfu mam.
Ała, ej, bije mnie!
A drugi jest. Jest.
Dostał, o nie, to ktoś inny. O, dobra.
Tego dobiłam. Następny klucz do sejfu.
Ej, jest gracz!
Mam dwa klucze do sejfu.
A do tego wy strzelacie.
Co to?
No tu!
O.
Którego?
A słabe.
Nowa, a to słabe.
Dobra,
Ej,
A ja cały czas nie
poświęcamy.
dajcie mi jakieś potki, bo ciągle do mnie
wiedziałam, kogo strzelamy.
Ile?
strzelają.
Ja mam...
Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz, tu masz.
Ale ta duża.
Ale to nie mam.
Gdzie są ludzie, mam pytanie, ktoś wie?
Ej, bo...
Ej, mam nową lotnię, pog.
Nie.
Mam lotnię.
Ej, tam chyba ktoś był, wiesz? Nie, to kurczak.
Czekaj, zobaczmy, gdzie się strzelają. Idę bardziej tam. Nie widzę ich.
Ej, tam jest mój kurczak tam był, żeby nie było. Jak ktoś mi zabierze, to będę na was zła. Bo ja go
A co jest?
Po co kurczak?
ukilowałam. No ale on był złoty.
A. Oho!
Ej, ale to jest złotego kurczaka.
Ej, bo tu...
Broń na blisko.
Ej, zabiłem legendarnego ptaka.
O, koks. Ej, tu chyba są same legendarne, bo ja też szuka legendarnego.
I mam pompę. I zdobyłem pompę legendarną.
A ja też broń na blisko legendarną.
Ej, chodźcie do strefy.
Ej, dobra.
Pokaż jaką, pokaż. Ja taką, patrz.
Pokaż. Ej, mamy
Ej,
Tutaj.
tą samą chyba, tak.
osłaniajcie mnie jakby co.
Tak, to samą.
My z Kubą mamy, no legendarną masz, Kuba?
Gdzie ty, co ty? Co?
Legendarną masz.
Tak.
Zostawcie tego dzika tutaj, bo ja potrzebuję do zadanka go.
Którego?
Tego, co tu jest. Dobra. Już wszystko zrobiłam.
O, dzięki, dostałam punkty za asysta.
Faj.
Ej, dzięki, bo dostałam punkty za asysta.
Ja też.
Ja też coś nie dostałem.
Nie ma za co.
Ej, tam coś strzela, pokazuje, tam! Chodźcie.
No, strzelają się.
Tam coś strzela. O, tam typ jest!
Ej, tego dzika się nie da zabić.
Tam jadą czymś.
Dobra, widzę. Ja lecę do nich na blisko. Mam lecieć czy nie?
Gdzie on jest ten typ?
Ej, u mnie są!
Tam ląduje. Typy 4. Typy 4. Typy 4.
A do góry!
Sześciopak.
To trzeba było powiedzieć od razu. Dostał to!
Ale by się na mnie uwzięli.
Inny jakiś, nie wiem.
Ja strzelam z dachu budynku.
Zginie! Prawie! Buduję, bo zginę zaraz. Uleczę się troszkę. Ej, bo ja będę... Odpłotki tam są, dobra, lecę tam.
Kurde, ja pudłuję cały czas.
Dobra, ja jem, ja muszę się uleczyć.
Strefka idzie. Strefka.
Dobra, rzucę.
A Spidermana porobiliście?
Jest, jeden powalony.
Ej, ktoś tam zginął, jeden zginął i wywalili go.
Ej, czekaj, ja mam rękawice, to mogę rękawicą i na blisko do nich podejść. Robić? Nie, chyba nie, lepiej nie może. Myślę, że to jest za bardzo ryzykowne.
Tam są typy, nie?
No są.
Ej, bo
Ja lecę do nich na blisko chyba.
Gdzie oni są? No bo tak buduj się tam.
ich tam nie ma.
Są!
No chulipa!
Są!
Są!
Jest tu! Prawie mu dał bombę. Jest!
Chulipa.
Dostał! Zginął! Z kilofa.
Jeszcze byli tu na pewno, są.
Lecę! Ej! Koronka, chodźcie, koronka, koronka! Weźcie se! Dobra, Max wziął.
Mogę?
Trudno, wiesz.
Nie.
Klucz mam!
Ej, dajcie mi leczenia.
Ej, ja chcę to, ja chcę to.
Ja mam tylko to, czekaj. Do mnie.
O, dzięki.
Ej, a to wszyscy już, wszyscy zginęli?
Dobra.
Dobra, dzięki.
Ej, chodźcie do sejfu na dwa klucze. Chłopaki, chodźcie do sejfu na dwa klucze.
Ej, właśnie.
Bo ja mam dwa
Ej, a
Ja mam jedno. Nie, ja mam
klucze.
czekajcie, bo to jest wrzut.
trzy klucze. Ile? Wy macie klucze? Ja mam trzy.
Ja mam dwa, ja lecę do sejfu na dwa klucze.
Ej, poczekaj!
Gdzie ten sejf jest?
Ała, ej, od tyłu, od tyłu, od tyłu, pomóżcie. Dobra.
Gdzie?
Dostał! Dostał! Zginę, zginę.
Ej, pomóżcie.
Zginąłem! Proszę! Koronkę mam! Nikt nie przychodzi.
Tam jest, tam są dużo ich tam.
Ej, a odda mi ktoś potem koronkę?
Zginął jeden? No spoko. A jeszcze są?
Znaczy, koronkę tam była Zosia, tam u mnie.
Tak wiem, ale to mam ją wziąć, tak? I podnieść ją?
No weź, weź, weź i potem mnie wziął.
Ej, bo ja mam wrzut.
Dobra.
No nie.
Zrzut mam.
Czekaj. Aha.
Dobra, dzięki.
Osłaniaj mnie.
To Max idź po
Ej, weź mnie osłoń.
Wojtka, a Zosia pójdzie po kartę. Tam, no, zaznaczyłem wam w strefie ten, od...
A tam jest dużo typów.
No ale trzeba jakoś to zrobić, nie? No i tak tam jest strefa i musicie tam iść.
Ej, otwieram safe. Otwieram safe. Ja otwieram safe.
Idę do ciebie. Ej, strefa idzie.
Trudno.
Ej, uleczy mnie ktoś?
Ej, czekaj, bo...
Wojtek, chodź do strefy.
Ej, idźcie do strefy, bo zaraz zginiecie.
Ja otwieram safe najpierw. Hit.
Strefa idzie. Wiecie, że za wami idzie strefa i zaraz was zje?
Ja was nie uratuję, nie?
Trudno.
Ej, pomocy, pomocy, pomocy! Pomocy!
Max zginie.
Ginę!
Dobra, nie, nie, już tam nie ma. Ej, ej, idźcie, bo Max za tobą centralnie strefa prawie. Dokładnie w tamte miejsce idźcie.
Ej, gracz.
Tam, gdzie zaznaczyłem.
Ej, mam gracza.
Ej, typ został!
Ja bym chciała mieć koronkę.
Siłę.
Dobra, tylko zabiję tego typa, dobiję.
Ej, nie! Ej, dobra, już nie zabijajcie żadnych typów.
Dobiłam.
Wiecie dlaczego? Bo są 4 osoby, a ja mam zamiar...
No, ej, Zosia, osłaniaj mnie.
Ja nie mogę teraz, bo ja idę dopiero.
Tu, tu, tu.
Ej, i odwróć Maxa, a potem odwróć mnie, okej?
Zosia, tu mnie odwróć, tu mnie odwróć.
I jest jeden typ, weźcie, ej, nie zabijajcie tego typa, okej?
Dobra.
Bo, okej?
Czemu?
No bo ja chcę mieć koronkę. Taki debil w niego. Tam powinien być kolejny, z tego co widziałem.
Ej, ej, jaką mam inną nową snajpę?
Ej, widzę typa, widzę typa.
Mam jakąś nową snajpę.
No, dodali nową, dam RK nową.
Ej, dostał 110 ode mnie.
A tam jest.
No nie, ktoś mi zabrał killa.
Jest, powalony.
Ja.
Zginęli.